Pit. Pit.
Outside B one more.
Wchodzi B, jest komandny komin. Dał smoka na bramę, nie wiem mnie. Będzie pikował przez bramę przechodzi, uważaj. Z bombą.
Dobra, Pago, ja przeskoczę może? Przeskakuję. Nie widziałem? Chodźmy już na bok.
Tu mam chłopa, ja idę na, na heaven idę.
Tak. By się mógł...
Pod, idźcie, przygotujcie się do wejścia góry.
Czekaj, jeszcze ściemnia.
Nie no dobra, chłop lutuje teraz, no. Kto jest na, na dole, ktoś jest.
Ja go kurwa nie widzę, nie? W tym berecie zajebanym. Kurwa te skiny powinni zbanować. Ja pierdolę.
Nie, tam, góra.
O kurwa.
O kurwa, B S masz jednego.
Szkoda, że kurwa tak nie strzelam do przeciwników.
Chciałbyś wymienić swoje skiny? Sprawdź Skins Monkey. Strona ta oferuje darmowy bonus pięć dolarów przy pierwszej wymianie. Posiada wiele skinów, przejrzysty interfejs, bonus dwadzieścia pięć procent do depozytu oraz najniższą prowizję. Wymiana jest banalnie prosta. Zaznaczamy skin, który nas interesuje. W prawym górnym rogu wpisujemy kod KRASNOLUDY na darmowe pięć dolarów do wymiany i zaznaczamy skiny, za które chcemy się wymienić. Następnie klikamy wymień przedmioty i czekamy na ofertę Steam. Po akceptacji przedmiot od razu trafia do naszego ekwipunku. Aby odebrać darmowe pięć dolarów, wystarczy wpisać kod KRASNOLUDY.
Że dwóch tam jest. Głęboko C T rzuciłeś, Mateusz?
Ale ty jesteś pago głupi, ty.
Pago!
Podchodzi.
Ty rzuciłeś głęboko C T?
Ty kurwa! Nie pierdol, że przegraliśmy to przeze mnie.
Przegraliśmy przez Pago rundę
Ja myślałem, że mamy kurwa taką przewagę.
Ja trzymałem tam.
Gala. A W P, ladder. O, ej, M M A mi znalazło. I muszę zaakceptować, ty!
Nie mogę.
No to jest kurwa hit, nie? Kurwa bana dostanę. Na M M A. <laughs> Mam ready na środku ekranu, nic nie mogę zrobić. Ej, czas się skończył, nic nie mogę zrobić.
Ale tam, kurwa.
Ja pierdol, przecież to jest hit. I do M M A mnie wzięło.
Teraz żeby zabił przeciwnika. Esza, pasza, esza, pasza, esza, kesza, pasza. Esza, mysza, esza, kesza. Widzisz, jak czarować można?
Krótkie.
Krótkie jest.
Krótkiej No idę, idę cię złapać.
Krótki tam.
Ja pierdzielę.
Co ty, Izak, zrobiłeś?
Flesza dostałem.
Ja chuj. Kierownica?
No była kierownica delikatna, ale fleszem dostałem i kurde podkładka mi się skończyła, jak on mi wyjechał.
Dwóch na dole jest, dwóch na dole jest, biega po dole.
Coś- Kurde, ale to...
Kurwa no.
Może być cały czas B. Z luka chyba.
Pochedzie las, pochedzie las, dziesięć H P, dziesięć... A nie, dwóch.
Dwóch.
Jak dwóch, jaki las, kurwa!
Myślałem, że... Ja też myślałem, że...
No znaczy ty powiedziałeś, że las, ja mówię chuj, wychylam, nie? A tu drugi jeszcze.
Ty sorry, nie wiem dlaczego.
Smoke na bramę znowu.
Nie trafili, nie trafili.
Ej, wyjdź środkiem tam spróbuj jakiś na kontakt złapać ziom.
Idę. Mhm.
Tu rampę. Kurwa!
Jedna brama chyba.
Obity jest.
Wyobraź sobie, że to jest to pewnie tylko dziesięć procent tego.
Przecież on chyba nie złapał wszystkich.
Sound muted.
Dobra, skończ tam pierdolić mu te.